Każdy z nas marzy o tym, żeby w końcu zobaczyć nazwisko polskiego zawodnika na liście startowej Mistrzostw Świata MotoGP.
Mamy już kilku zawodników aspirujących do tego, jak Kamil Krzemień, Daniel Blin czy Piotrek Biesiekirski.
Jest jednak ktoś, kto występuje pod szyldem MotoGP z polską flagą.
Zobaczcie materiał, który dla Was przygotowaliśmy.
W dwa tysiące siedemnastym roku w eliminacjach byłem jedenasty. To było najbliżej czołówki. A tak to potem dwa tysiące osiemnasty duża przerwa z powodu kontuzji ręki, ale nie od grania. I w ubiegłym roku byłem dwudziesty trzeci. Interesuję się od dziecka wyścigami motocyklowymi, głównie właśnie MotoGP, kategoria Superbike też czasami, no i oczywiście nasze Mistrzostwa Polski. I więc zacząłem również grać w gry związane z tym, ponieważ nie mogłem się ścigać na żywo. No i to było jakieś naturalne takie, kiedy pojawiły się te mistrzostwa pierwszy raz, no to nie było innej opcji, jak wziąć w nich udział. No w zasadzie to są jakieś wybrane rundy przez organizatora, wybrane motocykle i warunki pogodowe. E, Po prostu staramy się w ciągu eliminacji zrobić jak najlepszy czas. W różnych sezonach mieliśmy na to określoną ilość czasu. W pierwszym sezonie chyba około dziesięciu dni, teraz już tylko cztery. Po prostu trzeba jeździć, jeździć i jeździć. No w tym wypadku, jako że to jest rozgrywane online, to każdy siedzi gdzieś u siebie w domu, czy gdzieś w innym miejscu, w którym może grać. Więc u mnie to jest po prostu jedzenie, spanie i granie. Cały czas, kiedy jest możliwość, czas, to po prostu siadam do konsoli i szukam jakichś ustawień do motocykla, bo to też jest bardzo ważne, żeby poprawić czasy i jeżdżę. Wyścigi są zarezerwowane tylko dla tych najszybszych graczy, którzy trafiają do finału, na przykład w Walencji. I wtedy faktycznie ścigają się po dziesięć okrążeń i już walczą normalnie, bezpośrednio ze sobą na torze. <laughs> Wkroczył sponsoring, można pomóc na wiele sposobów. Przeważnie sponsorzy, na przykład moi, byli w stanie kupić mi jakąś nową konsolę, lepszą albo grę, żebym nie musiał wydawać swoich prywatnych pieniędzy. No i w zasadzie tyle, bo nie ma do czego tam dokładać więcej. Mam swoich sponsorów, jest to oczywiście miasto Dąbrowa Górnicza, portal MotoGP kropka p l, firma PEGAZ Instalacje, pub Zagadka i wspiera mnie również zespół Kruk.
Głównie o tytuł najszybszego gracza na świecie i o B M W z serii M. Co roku tam zmieniają, najpierw było M trzy, potem M dwa, więc idą w dół. <laughs> Ale generalnie o samochód. Przede wszystkim chcemy promować e-sport wśród młodych graczy. Yy, oczywiście, jako że Dąbrowa też idzie w stronę aktywności, więc nie chcemy, żeby wszystko rzucali i tylko grali w gry, więc ruch też jest ważny, jak najbardziej. Ale jest to mimo wszystko fajna zabawa, fajna odskocznia. Yy, I planujemy też w przyszłości zorganizować jakieś mistrzostwa Polski w MotoGP z finałem w Dąbrowie Górniczej. W naszym kraju wydaje mi się, że nie. To jest zbyt mało popularne jednak. Jest wiele innych gier, które górują i ciężko się przez to przebić. Może zmieniłoby się coś, gdyby któryś z polskich graczy został na przykład mistrzem świata. Ale do tego jeszcze długa droga. Saisoku z japońskiego na polski oznacza najszybszy. No i planuję być najszybszy razem ze swoim tym partnerem Krystianem Milanowskim. Na razie wychodzi to gorzej, <laughs> ale walczymy cały czas. I w zasadzie dlaczego japońska nazwa? Po prostu jestem przesiągnięty tym krajem i jestem mega fanem Japonii. A w polskim słowniku nie znalazłem odpowiedniego wyrazu, który byłby jednocześnie jakiś tajemniczy i który brzmiałby jakoś tak groźnie i zadziornie. Przed danymi rundami eliminacyjnymi widujemy się na takich sesjach kwalifikacyjnych online i wspólnie jeździmy, dogadujemy się, podpowiadamy sobie, w jakie ustawienia wybrać do danego motocykla na dany tor, wymieniamy się doświadczeniami. Jeżeli ktoś ma jakiś inny pomysł na przejazd trzeciego zakrętu, powiedzmy na Mugello, wtedy od razu daje znać drugiej osobie i w ten sposób sobie pomagamy nawzajem i wyciągamy się do góry. Niestety nie, nie jeżdżę motocyklem w prawdziwym życiu. A szkoda, ale to pewnie wszystko przede mną. Na pewno będę do tego dążył. Natomiast tak, gram na gitarze. Od dawna już, od dwa tysiące dziewiątego roku staram się regularnie ćwiczyć. Yy, piszę książkę zespołu Kruk, właśnie, czyli polskiego zespołu rockowego pochodzącego również z mojego miasta Dąbrowa Górnicza. Yy, I to w zasadzie dzięki nim gram. Yy, Piotr Brzychce, czyli gitarzysta i założyciel tego zespołu, wiele mi pokazuje, uczy mnie regularnie i dzięki temu mam też możliwość czasem zagrania z nim. No dobra, mam już trzydzieści lat. <laughs> Nie wiem, czy będę miał jeszcze tyle sił, żeby non-stop grać, bo to jednak jest wykańczające i dla kręgosłupa <clears throat> trochę też już brak koncentracji. Na pewno chciałem zostać mistrzem świata MotoGP, ale nie wiem, czy, czy to jest jeszcze możliwe, więc po prostu będę chciał mieć jak najlepsze wyniki, do, dokąd się da. A z takich realnych marzeń, no to na pewno odwiedziny Japonii i tak jak już pytanie wcześniej, chciałbym zacząć jeździć normalnym motocyklem również po drodze.
Oczywiście, nie będę oryginalny, to jest Valentino Rossi. Kibicuję mu od dwa tysiące trzeciego roku, wyszło to zupełnie przypadkiem. Na początku chciałem kibicować komuś, kto ma numer osiemnaście w stawce, to jest takim numerem ja jeżdżę. Niestety nikogo w tamtym roku nie było, a numer mojego mieszkania to czterdzieści sześć i w ten sposób akurat trafiło się, o, jest jakiś gość. Jeszcze wtedy nie wiedziałem, że jest taki dobry. No i tak się zaczęło i trzyma się do dzisiaj i pewnie będzie się trzymało dalej, ale równie mocno trzymam kciuki za Takę Nakagamiego. Nie jest może najszybszy, no ale nie o to chodzi, to po prostu sympatyczny zawodnik i zawsze będę życzył mu dobrze. Wielu zawodników zakłada przeważnie słuchawki na uszy i przede wszystkim kontrolują yy, dźwięk obrotów silnika. Nasłuchują tego, wyczuwają odpowiedni moment, kiedy zmieniać bieg. Jest, dźwięki są generalnie dość istotne. Dla wielu graczy to może być zdziwieniem, ja mam trochę inaczej. Ja przeważnie w słuchawkach słucham, mam muzykę rockową. Takie zespoły jak Linkin Park, właśnie wspomniany Kruk, Evanescence albo One Ok Rock. I ta muzyka mnie jeszcze bardziej nakręca. Ja nie potrzebuję dźwięków z gry, nie wiem, może to błąd, ale generalnie jak słucham gitary, to mam jakby więcej jeszcze energii, żeby jechać i jechać i po prostu daje mi takiegoś kopa. Więc generalnie tak. Niestety tutaj nie jest tak, jak być może większość myśli, to wciąż jest tylko gra. Oczywiście pewne czynniki są zachowane, jeżeli ktoś wciśnie hamulec przedni do końca, no to koło mu się zablokuje, nie ma wyjścia, zaliczy uślizg i poleci w żwir. Ale tylko takie czynniki są odwzorowane, czyli coś, co po prostu ma się wydarzyć, to się wydarza. Ale niestety um, pracowałem kiedyś w zespole B M W Sikora Motorsport i pytałem się też mechaników o pewne rzeczy. Próbowałem to przełożyć, ustawiając motocykl w grze i to się niestety w ogóle nie trzyma ze sobą. W grze trzeba robić totalnie inne rzeczy niż na żywo, żeby osiągnąć lepszy czas. No też pewnie nie będę oryginalny, zawsze trzymał kciuki za Pawła Szkopkę i oczywiście Irka Sikorę, bo z nim współpracowałem. Ale chyba najbardziej trzymam kciuki, jak się okazuje, za Czecha, Michala File. Jest po prostu niesamowity i podziwiam go po dziś dzień. Myślę, że to zmarnowany talent i powinni to zamienić zamiast Karela Abrahama w MotoGP. Abraham ma więcej doświadczenia z prototypami, ale pewnie chodzi jak zwykle o kasę. Według mnie Fila lepiej by sobie poradził.
Mam nadzieję, że razem z nami będziecie kibicować Mateuszowi w jego drodze do mistrzostwa.
Za Mateusza trzymamy kciuki, a my zapraszamy do śledzenia naszego kanału, gdzie na pewno na bieżąco będziemy Was informować, co tam u niego słychać.
Subskrybujcie nasz kanał, wciśnijcie dzwoneczek obok, stawiajcie łapki do góry, komentujcie i do zobaczenia następnym razem.